Poboczny wątek Amber Gold. Marcin P. Uniewinniony afera Amber Gold. Marcin P. Ostatecznie uniewinniony w sprawie przestępstwa skarbowego. Sąd Najwyższy oddalił w piątek kasację prokuratury wyroku uniewinniającego twórcę Amber Gold Marcina P. W sprawie opóźnień we wpłatach zaliczek na podatek dochodowy od osób fizycznych z tytułu wypłacanych w firmie wynagrodzeń. Tym samym uniewinnienie w tej pobocznej sprawie P. Stało się ostateczne. Jak uznał S N, sądy orzekają jednoznacznie w podobnych sprawach wpłat należnych podatków oraz danin i nie uznają takich sytuacji, jaka w tym procesie dotyczyła P. Za naruszenie przepisów. W sierpniu dwa tysiące osiemnastego roku. Za jeden z zarzutów w związku z tym przestępstwem skarbowym Sąd Rejonowy Gdańsk Południe skazał Marcina P. Na karę dwadzieścia pięć tysięcy złotych grzywny. Sąd pierwszej instancji uznał wtedy, że były szef Amber Gold nie wpłacał w terminie ustawowym, to jest do dwudziestego dnia miesiąca następującego po miesiącu, w którym pobrano zaliczkę, na rachunek Pomorskiego Urzędu Skarbowego w Gdańsku pobranych zaliczek na podatek dochodowy od osób fizycznych z tytułu wypłaconych wynagrodzeń za miesiące maj i czerwiec dwa tysiące dwunastego rok, w łącznej kwocie ponad dwieście osiemdziesiąt trzy tysiące złotych. Od drugiego zarzutu, że Marcin P. zwlekał z podobnymi płatnościami w latach dwa tysiące dziesiątym do dwa tysiące jedenastego na kwotę ponad pięćset siedemdziesiąt tysięcy złotych, sąd rejonowy go uniewinnił. Od wyroku sądu rejonowego odwołała się prokuratura i obrońca Marcina P. Sąd Okręgowy w Gdańsku w styczniu dwa tysiące dziewiętnastego rok uwzględnił apelację obrony i uniewinnił P. Także od zarzutu, za który został skazany przez sąd pierwszej instancji. S O wówczas inaczej zinterpretował kwestię wcześniejszych nadpłat dokonanych przez P. Przy rozliczeniach z fiskusem. Jednocześnie sąd drugiej instancji utrzymał wtedy w mocy wyrok uniewinniający wydany przez sąd rejonowy za drugą część aktu oskarżenia. Sędzia Siuchniński, to trochę zastanawia, od prawomocnego wyroku uniewinniającego w tej sprawie kasację wniosła prokuratura. Jej zdaniem gdańskie sądy źle zinterpretowały przepisy ordynacji podatkowej. Jak wskazywał prokurator, istota tej sprawy sprowadza się do odpowiedzi na pytanie, czy nadpłata na poczet należności podatkowej może być zaliczona na poczet innej należności już po terminie, w którym nastąpiła nadpłata. W ocenie prokuratury brak wpłat na poczet danin, które nastąpiły już po nadpłacie, wywołało formalny skutek przestępstwa, a istnienie wcześniejszej nadpłaty mogłoby mieć co najwyżej ewentualny wpływ na wymiar kary.
S N nie podzielił tej argumentacji, wskazując między innymi na jednolite orzecznictwo sądów administracyjnych w takich sprawach. Trochę zastanawia, że doszło w tej sprawie do wniesienia kasacji, z tego względu, że tak naprawdę interesy finansowe Skarbu Państwa nie zostały w tej sprawie w najmniejszym stopniu przez P. ani zagrożone, ani naruszone, zaznaczył sędzia Andrzej Siuchniński. Sędzia przypomniał, że w zeszłym roku Naczelny Sąd Administracyjny uznał, iż możliwe jest zarachowanie nadpłaty na poczet zaległości podatkowych także w sytuacji, kiedy nadpłata powstała wcześniej niż zaległość podatkowa. Niezależnie, że w tej sprawie tak naprawdę na rzecz fiskusa pieniądze z Amber Gold wpływały wprawdzie nieterminowo, ale w dużo większych ilościach niż powinny i powstawały nadpłaty, to za trafne należy uznać decyzje organów skarbowych, które prowadziły do takiego zarachowania nadpłat, powiedział sędzia Siuchniński. Dodał, że aby uznać fakt przestępstwa, to pojęcie niewpłacenia daniny w terminie musi być związane z uszczerbkiem finansowym. Mimo oddalenia kasacji jako bezzasadny S N zapowiedział przygotowanie pisemnego uzasadnienia w tej sprawie. Finał głośnej sprawy z kolei główny proces twórców Amber Gold Marcina P. i jego żony Katarzyny P. Przed Sądem Okręgowym w Gdańsku rozpoczął się w marcu dwa tysiące szesnastego rok i trwał trzy lata i dwa miesiące. Jego finał nastąpił w maju dwa tysiące dziewiętnastego rok, doszło wówczas do mów końcowych. Samo jednak odczytywanie wyroku zajęło sądowi kolejnych pięć miesięcy do połowy października dwa tysiące dziewiętnastego rok. Od tej daty sąd okręgowy zaczął sporządzać pisemne uzasadnienie wyroku. Zakończył je pod koniec lipca dwa tysiące dwudziestego rok. Pisemne uzasadnienie wyroku liczy ponad dziewięć przecinek trzy tysięcy stron i zajmie około czterdzieści siedem tomów akta sprawy. Sąd Okręgowy w Gdańsku nieprawomocnie skazał byłego szefa Amber Gold Marcina P. na piętnaście lat więzienia, a Katarzynę P. na dwanaście przecinek pięć roku więzienia. Oprócz kary pozbawienia wolności sąd nałożył na twórcę Amber Gold i jego żonę zakaz prowadzenia działalności gospodarczej o charakterze finansowym na dziesięć lat. Wymierzył im też karę grzywny, dla Marcina P. sto pięćdziesiąt dziewięć tysięcy złotych, a dla Katarzyny P. sto trzydzieści pięć tysięcy złotych. Apelację od orzeczenia pierwszej instancji złożyli obrońcy Marcina P. i Katarzyny P. oraz prokurator. W grudniu zeszłego roku Sąd Apelacyjny w Gdańsku wylosował sędziego referenta do procesu odwoławczego w tej sprawie. Możliwe, że w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku dojdzie do losowania pozostałych dwóch sędziów do pełnego składu orzekającego. Termin początku procesu odwoławczego nie jest jeszcze znany.
Kilkanaście tysięcy oszukanych według łódzkiej prokuratury okręgowej, która prowadziła śledztwo, Marcin P. i jego żona Katarzyna P. W latach dwa tysiące dziewiątym do dwa tysiące dwunastego w ramach tak zwanej piramidy finansowej oszukali w sumie ponad osiemnaście tysięcy klientów spółki, doprowadzając ich do niekorzystnego rozporządzenia mieniem w wysokości prawie osiemset pięćdziesiąt jeden milionów złotych. Oskarżenie dotyczy także prowadzenia działalności parabankowej i prania brudnych pieniędzy. Według prokuratury oboje działali w celu osiągnięcia korzyści majątkowej i uczynili sobie z tej działalności stałe źródło dochodu. Amber Gold to firma, która miała inwestować w złoto i inne kruszce. Działała od dwa tysiące dziewiątego rok, a klientów kusiła wysokim oprocentowaniem inwestycji, od sześciu procent do nawet szesnastu przecinek pięciu procent w skali roku, które znacznie przewyższało oprocentowanie lokat bankowych. trzynastego sierpnia dwa tysiące dwunastego rok. Firma ogłosiła likwidację, a tysiącom klientów nie wypłaciła powierzonych jej pieniędzy ani odsetek od nich. Oskarżeni pieniądze pozyskane z lokat wydawali na rozmaite cele, między innymi na finansowanie linii lotniczych Old Express, nieistniejący już przewoźnik, w którym głównym inwestorem była Amber Gold, przeznaczono prawie trzysta milionów złotych. Część dochodów szła też na wynagrodzenia. Ustalono, że z tego tytułu oskarżeni wypłacili sobie osiemnaście przecinek osiem milionów złotych.